Cześć, jestem Wojtek. Chodzę do trzeciej klasy, ale naukę już rozpocząłem jako sześciolatek. I wiecie co? Wcale nie żałuję. W szkole jest super. Wiem, wiem, bo wiecie, że nie, bo tylko trzeba siedzieć w ławkach i się uczyć. A nieprawda, nie tylko. Nauka poprzez zabawy, ciekawe zajęcia i dużo fajnych wycieczek. A na lekcjach też jest świetnie, wcale nie nudno. Chodźcie za mną. Pokażę wam, co robią moi sześcioletni koledzy w pierwszych klasach. Teraz się tutaj bawią w gry. Ja też kiedyś się tak bawiłem.
Że już widzę, ile jest wolnych miejsc.
A teraz się uczymy matematyki.
Tak, ale
Papier, klej, nożyczki. Czy wy też lubicie wycinać? Chodźcie, pokażę wam, co robią pierwszaki. Tutaj są zajęcia plastyczne. I co? Prawda, że mają fajnie? Mówiłem wam, że pierwsza klasa to nie tylko ławki i książki. Chodźcie, pokażę wam, co się dzieje w sali sto. Zobaczcie, to jest lekcja matematyki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Co się stało, Wojtek?
No w sumie to nic. To jest nasza szkolna pielęgniarka pani Hania. Jak coś się stanie, ktoś się uderzy, to zawsze stara się pomóc. A teraz chodźmy do innej sali. Do widzenia.
Do widzenia.
Przepraszam, że będę krzyczał, ale tu się odbywają zajęcia sportowe. Ojej, ale się zagadałem. Muszę już pędzić. A wy jak? Jesteście już zdecydowani? Ja wam radzę. Wybierzcie pierwszą klasę. Koniecznie u nas. Cześć!